Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać saszetki z pachnącymi laleczkami Cry Babies. Seria Lodowy Świat. Kochani, saszetki zakupiłam w T K Maxie i jak możecie pamiętać, o tym odcinku zadecydowaliście dokładnie wy, ponieważ weszłam do T K Maxa i zobaczyłam cały karton Cry Babies. Zastanawiałam się, czy wy dokładnie wiecie, co to jest Cry Babies, czy w ogóle będziecie tym zainteresowani. Więc zrobiłam fotkę, wrzuciłam na społeczność, na mój kanał na YouTube, a tam się okazało, że wiele, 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 wiele osób odpowiedziało, że tak, jak najbardziej i chcecie, byśmy otworzyli te saszetki wspólnie na odcinku. Więc kochani, jak chcecie, tak macie. Otwieramy. Z technicznych spraw jedna saszetka kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dużo czy mało? Dajcie znać w komentarzu. A jeżeli jeszcze nie wiecie, co znajduje się w środku, to poczekajcie, aż je otworzymy. Więc bardzo ważna informacja, kochani, wchodźcie na społeczność, tam się bardzo dużo dzieje, codziennie wpadają różne rzeczy, więc tak jak widzicie, macie wpływ na odcinki. I ten odcinek właśnie powstał na waszą prośbę. Tym samym w komentarzu również, jak i na społeczności możecie pisać pod filmami, co chcecie, bym dla was otworzyła. I wiele odcinków powstało z waszej inicjatywy, ponieważ pisaliście mi w komentarzu, pisaliście w wiadomościach prywatnych, co chcecie, bym otworzyła, a ja to otwierałam, więc kochani, jeżeli coś chcecie, to piszcie. To dzieła. Tym samym, kochani, techniczne sprawy mamy za sobą, więc nie zwlekajmy, otwierajmy. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczyć wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Kochani, lecimy na dół. Kochani, do rozpakowania mamy łącznie aż dziesięć saszetek, seria Lodowy Świat. Nasze saszetki są zapakowane w przepiękny, mega bajkowy kartonik. Oczywiście mamy logo Cry Babies, seria Icy World, czyli Lodowy Świat. Tutaj mamy oczywiście nasze laleczki, które są również zawieszkami. A za chwilkę zobaczycie, jak one dokładnie będą wyglądały. O, tutaj właśnie możemy je przymocować przykładowo do plecaka, torby, piórnika, do czego tylko chcemy. Tu mamy kolejną ściankę, również kolejne Cry Babies. O, i tutaj mamy przykładowo odpowiednik naszej Cry Baby. Spójrzcie. Dobra, kochani, w takim razie przechodzimy do saszetek. I spójrzcie, saszetki są jeden do jednego jak nasz standzik. Mega lodowe, fioletowe, niebieskie, mega piękne pastelowe kolory. Takie wręcz kryształowo-zimowe. Mega super. I na odwrocie opakowania mamy przedstawione laleczki, które możemy trafić. I jest ich dokładnie trzynaście. Na opakowaniu, na standziku mamy dwanaście plus, czyli jakby yy, do zebrania dwanaście plus, no jakby nie mogli się określić, co nie? Że ponad dwanaście. Albo może ten plusik oznacza, że dwanaście plus jedna wyjątkowa, no ale by mogli wtedy napisać, że jedna rare. No wiecie, o co chodzi. W każdym razie mamy ich do zdobycia ponad dwanaście, myślę, że trzynaście. I wyglądają one w taki oto sposób. Ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie grafika poglądowa, więc zabierzmy się za rozpakowanie pierwszej laleczki i mam nadzieję, że w środku będzie albumik i będziemy mogli z nimi się jeszcze lepiej zapoznać. Okej, widzę, że na górze nie mamy Easy Open, ale jest na dole. No mega dziwne, że na dole jest Easy Open. Nie wiem, dziwne, ale w każdym razie otwieramy. I uwaga!
O, jaki słodziak! Ja cię kręcę! Ona ma na głowie loda z wisienką i posypką w kształcie serduszek. <gasps> Jeju, ona ma łapki wafelka. Mega, a jej serduszko, w zasadzie brzuszek, to pewnie jest nadzienie wiśniowe, ale mega, jak ona jest piękna. Spójrzcie, błyszcząca buźka, jak u laleczki porcelanowej. Wow, i naprawdę ona jest taka solidna, gumowa, ale taka ciężka, solidna. Mega, tu oczywiście są wszelkie numery seryjne, certyfikaty, czyli potwierdzenie, że jest legitna. Dobra, kochani, sprawdźmy jeszcze, czy ma zapaszek. Powiem wam, że pachnie ładnie słodko, ale na pewno nie jak lód truskawkowy czy wiśniowy. Bardziej ona pachnie po prostu jak oliwka, taka wiecie, oliwka dla dzieci. O, mega śmiesznie. Dobra, kochani, przechodzimy do kolejnych rzeczy, które mamy w środku. Dobra, a mianowicie jest to haczyk i spójrzcie, on jest na maksa fajnie zrobiony, ponieważ on jest bardzo zabezpieczony. Zobaczcie, musimy najpierw do góry to wziąć. Tak, okej. A potem dopiero to się otwiera. To jest naprawdę solidne, ponieważ no taka zawieszka na pewno nam się od tak po prostu nie otworzy przy plecaku i nie upadnie nam lalka, nie zgubimy jej. Więc no spójrzcie, nie dość, że to nakładamy tak i jeszcze zakładamy ten pierścień. Okej, i git. Spójrzcie. To naprawdę mocno się trzyma. To się totalnie nie otwiera. Dobra, mamy test zaliczony. Dobra, kochani, w takim razie nasza laleczka leci na stędzik, a my przechodzimy do albumu. Okej, i spójrzcie. Jaki on jest fest zrobiony. O kurcze. I to rozumiem. Jeżeli oglądają nas producenci zabawek, to niech się uczą od Cry Babies. Tak powinna właśnie wyglądać ulotka, a w zasadzie albumik. To jest dosłownie, tego nie można nazwać żadną ulotką, tylko albumem. Spójrzcie, z jednej strony mamy super plakat Cry Babies, który można naprawdę powiesić na ścianę lub, nie wiem, na szafkę od środka. Ja kiedyś wieszałam plakaty oraz karteczki od środka w szafie i w pokoju i w szafkach szkolnych, więc polecam. I można taki oto właśnie plakat tam powiesić. A tutaj mamy album. To jest dosłownie album kolekcjonerski i on jest naprawdę dopieszczony. Mamy tutaj wszystko. Pięknie w kafelkach zaprezentowane figurki, które możemy trafić. Mamy miejsce na checkboxy, żeby odhaczać nasze łupy. Piękne grafiki oraz imiona, czyli nie musimy się głowić, jak ta laleczka ma na imię i sprawdzać w odcinkach czy gdziekolwiek indziej, bo, bo nam się po prostu zapomniało. Tylko mamy wszystko tutaj napisane. Mega. I oczywiście tutaj rzadka postać, najbardziej wyjątkowa. Uważam, że rzadka, wyjątkowa postać powinna być w każdej kolekcji. A wy co o tym sądzicie? I tutaj, nie no, instrukcja. Również jest instrukcja. I zobaczcie, niby zwykły haczyk do przyczepienia, ale jednak mamy instrukcję. Petarda, odhaczamy. A my oczywiście trafiliśmy Claire, więc odhaczamy. Lecimy dalej. Saszetka numer dwa. I trafiliśmy Nanę! Spójrzcie! Jakim ona jest słodziakiem. Ogólnie bardzo dużo Cry Babies. Ma wafelkowe nóżki oraz rączki.
Tutaj mamy tylko i wyłącznie nóżki, ale to jest za sprawą tego, że jest to Icy World, czyli lodowy świat, no i głównie to są wafelki lodowe. Mega, więc spójrzcie, tutaj mamy również lód, ale jeszcze z dodatkiem takich bardziej tropikalnych owoców. I spójrzcie, tu mamy bitą śmietanę na kulkach. Bananowa albo waniliowa, czekoladowa, truskawkowa i bita śmietana. Mniam. Ale sprawdźmy, jaki ma zapach. No taki średni. Czy ja wiem, czy one w ogóle mają zapach? Tak jakby po prostu to był lepszej jakości plastik użyty, który mniej śmierdzi i tyle. Dobra, kochani, w takim razie aplikuję nasz haczyk i odkładamy naszą nanę na stędzik. I tak oto ona się prezentuje. Naprawdę mega to jest porządne i trzyma się. Saszetka numer trzy. Serio, musi nam się trafić Mia, bo jak wiecie, na naszych odcinkach zawsze trafiamy wyjątkową postać. Otwieramy. I uwaga! O nie, mamy powtórkę! No nie, pierwsza powtórka. A wiecie, co miałam przed chwilą w głowie? Ale super, jeszcze nie trafiła nam się żadna powtórka. A za chwilę, ale dopiero otworzyliśmy dwie saszetki. No i co? Klops. Wystarczyło otworzyć trzy saszetki, żeby już mieć powtórkę. Dobra, kochani, w takim razie nasz ekler ląduje na miejscu na stędzik. Saszetka numer cztery. Błagam, oby to nie była powtórka. Uwaga. O, mamy nową postać! Już się wystraszyłam, że jest to powtórka i że jest to Nana, ale jest to Pia! O, super! I ona jest totalnym wafelkiem. Ona dosłownie jest jednym wielkim waflem, który ma <laughs> na głowie kulkę lodowo-ananasową. Nawet jej imię Pia jako pineapple, czyli ananas po angielsku. I ona no, wygląda jak taki lodowy ananasek. Wiecie, o co chodzi? Jeszcze sprawdzę zapach, czy ma. Nie, powiem wam, że no to jest zapach ładnego plastiku. Takiego po prostu może oliwkowego. Więc kochani, nie, one nie mają zapachu, ale to w zasadzie idzie w lepszą stronę. One nie mają zapachu, więc lepiej, żeby zabawka nie miała zapachu, a po prostu miała jakiejś lepszej jakości plastik, który ma spoko zapach, niż jakby producent napisał, że są zapachowe, a okazałyby się totalną klapą i, i przechodziły takim nawet plastikiem. Więc mamy tutaj po prostu zaskoczenie, mamy dobrej jakości plastik, który nie śmierdzi. Dobra, kochani, lecimy dalej. Odhaczamy. Saszetka numer pięć, czyli nasza piąteczka. Ale zanim otworzymy kolejną saszetkę, to upewnij się, że dałeś łapkę oraz suba. Jak tak, to dzięki, nie przeszkadzam. I uwaga, co my tutaj mamy? O, trafiliśmy Mię, czyli rzadką postać! Patrzcie! Ona, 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 ona. To jest ona! Mamy rzadką postać. Kochani, ja nie żartowałam. Naprawdę wszystkie nasze odcinki są wyjątkowe i zawsze trafiamy wyjątkową postać. Nie wierzę, mamy ją. Spójrzcie, jaka ona jest śliczna. Ja cię kręcę. Lodowy dinozaur. I spójrzcie, ona nawet tak łapki trzyma jak taki dinozaur, który idzie i tak wiecie, udaje dinozaura. Mega, mega słodziak. Ma tutaj różowe dodatki. I główkę tego dinozaura ma różową. I fioletowe włoski, takie granatowe. Mega, mega słodziak. Ale się cieszę, że ją mamy. Ja cię kręcę. Najbardziej rzadka postać. A słuchajcie, mając do trafienia aż tyle postaci, to jest naprawdę ultra ciężko trafić rzadką postać. Kochani, mamy ją, mamy. A może ona ma zapach? Nie, ona...
No, nie wiem, niby one nie mają zapachu, ale jednak mają zapach. Wiecie, o co chodzi. Niby na opakowaniu nie ma informacji, że mają zapach, ale jak je powąchacie, no to mają zapach. One nie pachną jak zwykłe plastikowe zabawki, tylko jakby takie oliwkowe zabawki. No, <laughs> wiecie, o co chodzi. Naprawdę mega fajnie. Lecimy dalej. Czyli nasza, słuchajcie, piąteczka jest naprawdę mega szczęśliwa. Więc Mia leci na stędzik, odhaczamy i lecimy z szósteczką. Nie, jeszcze czekajcie, nie skończyliśmy. Patrzcie! Uuu, mamy do niej również wyjątkową zawieszkę. Różową. O, różową. Ona, ona jest różowa. Ta zawieszka jest najpiękniejszą zawieszką, tak? Wszystkie inne są niebieskie, a to jest różowa. Aplikujemy. Patrzcie, ja cię kręcę. Naprawdę, to jest najpiękniejsza Cry Baby Icy World. Mega. Lecimy dalej. I uwaga, najważniejszy moment. Odhaczamy największe okienko. Mega. Szósteczka. Kochani, powiem wam szczerze, że nie wiem, czy będzie coś lepszego niż Mia. To liczmy, żeby po prostu nam się nie trafiały powtórki. Sprawdzamy. O, ja cię kręcę. Czekajcie. To jest Dina! Już się zastanawiałam, że to nie jest jakaś dodatkowa postać, której nie ma ujętej w albumie, ale jednak tutaj jest Dina, okej, więc ją trafiliśmy, ale super! Ona jest najbardziej zbliżona do Mii, ponieważ no też ma e, dinozaurowy strój. Mega fajnie. Dobra, ale jeszcze spójrzmy, jaką ma zawieszkę. O, ej! Ona też ma różową zawieszkę jak Mia! Hmm, dlaczego? Czy dlatego, że jest dinozaurem, to ma różową zawieszkę? Kochani, jak wy wiecie, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Mega mnie to ciekawi, dlaczego ona też ma różową zawieszkę, tak jak Mia, która jest wyjątkową postacią i tylko ona miała różową zawieszkę do tej pory. A tutaj nagle trafiliśmy zwykłą postać, zwykłą yy, zgodnie z tym albumem, a mamy różową, wyjątkową zawieszkę. Dajcie znać w komentarzu. Mega mnie to ciekawi. A ja tym samym aplikuję zawieszkę na Dinę. Git. I spójrzcie, tak oto prezentuje się nasza Dina. Lecimy dalej. Odhaczamy. Git. Lecimy dalej. Siódemeczka. Kochani, zostały ostatnie cztery postacie, więc może teraz trafmy Elle. I uwaga. Ja cię kręcę. Mamy Stellę. Jeju, jeju. Zaraz się rozpłaczę. Jaki słodziak. O mamo, ona nie wie, gdzie jest. Zobaczcie, jaki bobas rozdziawiony. Zobaczcie, ona tu jest i spójrzcie na jej buźkę. Ona dosłownie jakby dopiero weszła do tego świata i wszystko ją ciekawi. Mega, jaki słodziak. Ale wiecie, zauważyłam maleńki mankament co do tych laleczek. Nie mają one kolorowych oczu. Spójrzcie, tutaj mają przepiękne, błękitne, diamentowe oczy. Wręcz no kryształowe, jak Icy World. A tutaj mamy niestety czarne. No to jest takie, takie słabe. No detal, ale faktycznie robi różnicę. A jak wiecie, ja zawsze zwracam uwagę na detale. One są kluczowe. Właśnie to one odróżniają świetne figurki od tych słabych. Dobra, kochani, i tutaj, no zobaczcie, no nie wiem, jak można zrobić tak mega dorobiony kostium, który ma nawet łuski zaznaczone, a nie zrobić przepięknych diamentowych oczu. No ja nie wiem, nie wiem. Zobaczcie, ona ma nawet diamentowe serce, które jej odstaje. Ja, no mega dorobiona postać. <gasps> I spójrzcie, ona ma nawet koronę. Tutaj perły są, korona z muszli.
Wow, nieźle. Jakim ona jest potworkiem w ogóle? Czy ona jest jakąś rybką? Dajcie znać w komentarzu. Dobra, kochani, a ja tymczasem aplikuję nasz haczyk na Stellę. I zobaczcie, w tym przypadku jest niebieski. Może to dinozaury są takie rare w Icy World. Nie wiem, rozmroziły się? Ej, spójrzcie, jeszcze Tina jest, która ma fioletową zawieszkę. Hmm, może to jest tak, że są zawieszki niebieskie, różowe i fioletowe i tyle? Hmm, myślałam, że Mia po prostu jako wyjątkowa postać będzie miała wyjątkową zawieszkę. To ja w takim razie chcę Tinę, która ma fioletową zawieszkę i fioletowe włosy. Musimy ją trafić. Musimy. Dobra, aplikujemy haczyk dla Stelli. Pięknego słodziaka, naszej blondyneczki. Okej, i Stella ląduje na miejsce na stędzik. Dobra, bardziej pod stędzik, więc myślę, że trochę muszę poprawić kamerę. Okej, podoba wam się? Git, git. Dobra. O nie, dla Stelli chyba się nie podoba. Okej, kochana, trzymaj się. Odhaczamy. Kochani, tak szybciutko podsumowując sobie w trakcie odcinka naszego, co już mamy, no to głównie mamy te wafelkowe postacie. I powiem wam szczerze, że najbardziej to mi się podobają te właśnie dinozaurowe postacie. Przykładowo Stella, Tina, Dina, Tilo, Brody. No mega. Je najbardziej bym chciała. O, albo jeszcze Pom. No ona akurat jest super, taka też wafelkowo-jabłkowa. Dobra, kochani, lecimy dalej. Ósemeczka. I uwaga, co my tu mamy? O nie, to jest powtórka! Jest to Pia! Ja ci kręcę! Ej, ej, coś mi tu nie gra. <gasps> O nie, ona nie ma haczyka. Patrzcie, nie daliśmy jej haczyka. A wiecie, czemu mi już to nie gra? Ponieważ zobaczcie, ona właśnie ma różowy haczyk. I już by była ona pierwszą postacią przed Miją, która ma różowy haczyk. No dobra, kochani, w takim razie dzięki drugiej Pi, która poleci do paczuchy dla najaktywniejszego widza, to wiemy, że również ma różowy haczyk. Aplikuję. Ale mega fajnie fituje, no różowy, neonowy z ananasem, no to słuchajcie, to jest typowo hawajski kolor, szczególnie pasuje do jej kwiatka. Mega! Naprawdę świetnie ten różowy fituje. Saszetka numer dziewięć. I uwaga, co my tu mamy? O, ja cię kręcę, mamy jabłuszko! Jest to Pom! Ale super, mamy nową postać! Mega, jaki słodziak! I ja ci kręcę. <laughs> Jaką ma piękną miętową grzyweczkę i brwi. Mega fajne. W zasadzie wszystkie one mają brwi w kolorze swoich włosów. Mega słodziaki. I spójrzcie, tutaj ma waflowe serduszko, jabłko wyglądające na arbuza, bo to chyba jest kawałek jabłka z pestkami. Dajcie znać w komentarzu. Oraz jabłuszko na brzuszku. Jeju, one mają takie słodkie brzuszki. Spójrzcie, jak u bobasów takie odstające brzuszki. Ja cię kręcę. Jeszcze haczyk. O, właśnie. Teraz to haczyk jest y, dodatkową zagadką, jaki kolor się trafi. I tutaj mamy różowy. Chociaż szczerze wam powiem, totalnie, totalnie nie czuję połączenia różowego z czerwonym. To jest dla mnie coś zakazanego, a ona wręcz powinna mieć niebieską zawieszkę. To totalnie ze sobą nie fituje. Tak szczerze, to te niebieskie haczyki pasują do większości Cry Babies niż te różowe. Aplikujemy. Gotowe. Odkładamy i odhaczamy.
Ale ona śmiesznie stoi. Powiem wam szczerze, że myślałam, że ona będzie miała taki bardziej brązowy kombinezon i to mi się bardziej podobało. Jakoś ten czerwony, no nie wiem. No bardziej nawiązuje rzeczywiście do jabłka. Jako że jest też wafelkiem, no to raczej bardziej myślałam, że będzie z brązowym. Okej, lecimy dalej. Kochani, i mamy ostatnią figurkę. Otwieramy. Dobra, stój. I uwaga, chwila prawdy. Mamy Mel ze stenciku, czyli mamy obie postacie z kartonika, ale super! Z głównej etykiety oczywiście, jak ona jest piękna. Ale co mi też nie pasuje, no to oprócz oczu, które zauważyłam oczywiście przy poprzedniej postaci, to są pestki, których brakuje zdecydowanie. Spójrzcie, ona tu ma pestki na arbuzie, a tu ich nie ma. Gładki arbuz. Słuchajcie, to jest rzadkość, żeby trafić arbuza bezpestkowego, więc dlaczego ona nie ma pestek? Dobra. No, moim zdaniem to jest takie małe niedopilnowanie, niedorobienie lalki. Ale mega się cieszę, że ją mamy. Mega. I jajo, i spójrzcie, jakiego ona ma loda śmietankowego, a w zasadzie arbuzowego na głowie. No mega smakowicie on wygląda. Ja cię kręcę. Kochani, powiem wam, że naprawdę dobre otwieranki, bo zaledwie dwie powtórki. Ale słuchajcie, powtórki oczywiście polecą do was, więc no one też muszą być, żebym mogła się również i z wami dzielić moimi łupami. Dobra, kochani, w takim razie nasza Mel ląduje na miejsce na standzik, a ja zabieram się za jej odhaczenie. Kit. Kochani, ale nim przejdziemy do podsumowania sobie naszych dzisiejszych łupów, to spójrzcie, jaki piękny element nam się w środku odkrył. Spójrzcie, tu jest taki różowy kartonik, dokładnie ten sam, który mamy o tutaj. No mega, mega fajnie to wygląda. Zobaczcie, on jest różowy. Bardzo fajnie, przyjemnie. Okej, kochani, lecimy podsumować sobie nasze dzisiejsze łupy. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy Nanę, Stellę, Pom, Mel, Pia razy dwa, Claire razy dwa, Dinę oraz naszą rzadką postać Mię. Kochani, tak oto prezentują się nasze łupy i ja jestem z nich mega zadowolona. Naprawdę zdobyliśmy świetną kolekcję, bardzo barwną. Wiele różnych postaci i tylko dwie powtórki, więc naprawdę świetny wynik. No i słuchajcie, jak mogłabym zapomnieć? Trafiliśmy najbardziej rzadką postać! Mię! Czego chcieć więcej? Naprawdę. Odcinek jedenaście na dziesięć. Genialnie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która z Cry Babies najbardziej wam się podoba oraz której laleczce kibicowaliście, by trafiła się w naszej saszetce. Koniecznie napiszcie w komentarzu. Ja oczywiście celuję jak zawsze w najrzadsze postacie, więc moim celem to była Mia i cel osiągnięty. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje. Codziennie wpadają rolki bardzo tematyczne. Również w każdy poniedziałek wpada poniedziałkowy quiz dotyczący moich odcinków, a jak wiem, wy się najlepiej na tym znacie, więc nie może was tam zabraknąć. Najprościej mówiąc, zaobserwujcie mnie na Instagramie, a będziecie na bieżąco. Więc kochani, do zobaczenia na Instagramie oraz w kolejnym odcinku. Piąteczka!